Dzień dobry. Temat na dzisiaj to czas wielkiego kryzysu, czyli czas, który wykorzystał Hitler do tego, żeby później przejąć władzę w Niemczech. Ale o Hitlerze w swoim czasie. Oglądamy. Sobie do kwestii raczej politycznych, co dzieje się właściwie po Wielkiej Wojnie, czyli po I wojnie światowej. Przede wszystkim mamy załamanie demograficzne państwa. Setki tysięcy inwalidów wojennych, którzy nie są w stanie odnaleźć się w nowym świecie i najczęściej w świecie właściwie to bez pracy, więc jak to wszystko ogarnąć? Następnie będziemy mieli kwestię tego, że powolutku zaczyna upadać autorytet władzy. Władzy najczęściej demokratycznej, czyli takiej, która w teorii, tylko i wyłącznie w teorii, miała stanowić o sile nowej Europy. I do tego sobie wrócimy w tematach następnych. Następnie, no jak to mówiliśmy wcześniej, wojna przynosi biedę, ta przynosi ubóstwo i niestety państwa, które przegrały, będą musiały spłacać reparacje wojenne. Żeby było weselej, to przecież te kraje, które właściwie to wygrały, no też ponosiły dosyć duże konsekwencje finansowe. Takie konsekwencje to będzie między innymi spłacanie, no na przykład pożyczek, które brali od Stanów Zjednoczonych. Więc no niestety to nie będzie działać pozytywnie na ówczesny świat. Dodatkowo Niemcy są izolowani i poprzez tą izolację polityczną, poprzez to, że będą na przykład musieli spłacać w bardzo krótkim czasie, przynajmniej pierwotnie, reparacje wojenne, dochodzi do bardzo dużego wstrząsu. Tam w 1923 roku dochodzi do dramatycznego załamania gospodarczego oraz do hiperinflacji, którą odczujemy też w Polsce, o czym będziemy sobie mówili też w swoim czasie. Ale od czego są Stany? One pokonały Niemców, więc później należy im pomóc i między innymi Stany uratowały gospodarkę niemiecką dużymi pożyczkami i to się Niemcom odbije jeszcze w latach późniejszych, o czym w swoim czasie będziemy za chwileczkę zresztą mówili. I tak już mówiłem przed chwileczką, po wojnie naprawdę wiele państw odczuło skutki pierwszej wojny światowej pod kątem gospodarczym, czy też pod kątem ekonomicznym. I trzeba było w jakiś sposób uzupełniać niedobory finansowe państwa. I to niestety będzie bardzo złym kierunkiem, ponieważ będziemy widzieli emisję ogromnych ilości pieniędzy, które właściwie nie będą miały żadnego pokrycia, nie będą miały pokrycia w zasobach Skarbu Państwa. I to jest dramat, jeżeli chodzi o ówczesne czasy. Dodrukowywanie pieniędzy, pieniądza, będzie powodowało inflację. Ta z kolei w krótkim czasie przekształci się w hiperinflację, gdzie na przykład, jeżeli chodzi o Niemcy, rok 1923, marka niemiecka straci masakrycznie na wartości, a to doprowadza z kolei do tego, że waluta po prostu upada, a to niestety będzie miało skutek no, daleko idący. Dlaczego? Dlatego, że już w pewnym momencie nie będzie się opłacało kupować dzieciom zabawek, lepiej dać im pieniądze, żeby się nim bawili, żeby układali sobie jakieś piramidy z tych pieniędzy, bo przecież klocki będą drogie. Będzie już nawet bardziej opłacało się palić pieniędzmi w piecu, niż na przykład kupować węgiel, bo będzie zbyt drogi. Więc ta sytuacja będzie naprawdę dramatyczna.
Jednak, jak już powiedziałem na początku, Stany troszeczkę pomogą Niemcom, dadzą im dosyć wysokie pożyczki, a będzie to związane z tym, że jednak Stany będą się bardzo mocno rozwijać. Będziemy widzieli rzeczywiście bardzo daleko idącą, rozwijającą się przede wszystkim gospodarkę. Gospodarkę głównie to w kwestii transportowej, przemysłu transportowego. Samochody, wartości przedsiębiorstw będą rosły, te, które będą oczywiście dostarczały do fabryk, powiedzmy jakieś tam podzespoły, więc będą na tym zyskiwać ogromne ilości pieniędzy i mało tego, będą pomnażać swój kapitał. Ale jak się okazuje, na giełdzie, bo tutaj do tego powoli zmierzamy, pojawią się takie przedsiębiorstwa, które nie będą miały pokrycia finansowego, a które będą działać na giełdach. One będą tam zarabiać. Właściwie wirtualne, tak można było powiedzieć współcześnie, pieniądze. I nigdy wtedy nie przypuszczano, że taka spekulacja, bo tak się to ładnie nazywa, czyli jakby narzucanie swoich własnych cen na rynku, doprowadzi do tego, że w końcu wybuchnie kryzys. I ni stąd, ni zowąd, w sumie to mogli się tego spodziewać, ale przecież wszystko idzie w dobrym kierunku. 24 października roku 1929 mamy Czarny Czwartek, czyli krach na giełdzie w Nowym Jorku. Giełda to Wall Street. Rozpoczął się wówczas największy kryzys gospodarczy w historii i zaczęto masowo wyprzedawać papiery wartościowe, które do tej pory grały na giełdzie. To spowodowało bankructwo wielu przedsiębiorstw, a to z kolei spowodowało ogromne bezrobocie. W punkcie kulminacyjnym na rok 1933 w samych Stanach Zjednoczonych bezrobocie osiągnęło 27%. To spowodowało szok. Szok wśród społeczeństwa. I jak już sygnalizowałem wcześniej, te państwa, które będą w jakiś sposób połączone finansowo ze Stanami, czyli na przykład Niemcy, odczują to najbardziej. Czyli Niemcy będą mieli jakby dwa razy taki dosyć duży spadek wartości pieniądza. I jak się okazuje, ten pierwszy spadek w roku 23 będzie załagodzony. Później będzie już o wiele gorzej i tu będzie działał już Hitler, będzie to wszystko punktował, no i zyska na tym, ale o tym, tak mówiłem już na początku lekcji, w kolejnym temacie. Na pewno podczas tego kryzysu cierpiały niemal każde państwa europejskie. Tutaj też była Francja i Polska i Austria. Tak naprawdę większość państw nie była w stanie tego kryzysu w jakiś sposób przełamać. Ale jakbyśmy porównywali kryzys z hiperinflacją, którą zatrzymał Grabski u nas, do tego, co jest w 29 roku i do 35 będzie się utrzymywało, to ta hiperinflacja czy inflacja nie będzie aż tak wysoka. Idziemy sobie do walki z wielkim kryzysem i tutaj podjęto działania tak zwane deflacyjne. Deflacja to jest wzrost wartości pieniądza, czyli takie działania, które mają podnieść wartość tego pieniądza do góry, kiedy on spada w dół. I tu będzie kilka różnych sposobów na to, żeby w jakiś sposób zatrzymać tą inflację. To nie będzie takie proste. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim starano się umacniać własną walutę poprzez ściągnięcie nadmiaru waluty z rynku. Będzie się obniżało pensje, płace pracownikom, co oczywiście będzie ku niezadowoleniu wszystkich, ale to jest jeden ze sposobów na to, żeby wartość pieniądza wzrosła, ale za mało.
Dalej, próbowano wprowadzić autarkię. Autarkię, czyli taki jakby rodzaj działania, sposób działania, który miał dążyć do zaspokojenia wszelkich potrzeb gospodarki, tych konsumpcyjnych i tych produkcyjnych, ale w ramach własnych możliwości, w ramach oczywiście tego jednego państwa. To będzie miało dosyć ważne znaczenie dla państw autorytarnych i totalitarnych, bo oni całkowicie to wykorzystają do tego, żeby podporządkować sobie przedsiębiorstwa. Ale w tych krajach demokratycznych będzie to wyglądało tak, że znacjonalizowane przedsiębiorstwa będą kontrolowane przez rząd, ale będą miały jakby prywatne, swoich własnych prywatnych właścicieli. O, może w ten sposób. Pojawiało się w wielu państwach przy przymrużeniu oka przez władzę również coś, co było obecne w czasach prehistorycznych, czyli pojawił się handel barterowy, wymiana towaru za towar, żeby nie było wartości finansowej, ponieważ ta przekraczała wielokroć, powielokroć tak naprawdę ceny właściwe. Tworzono monopole, które będą ustalały ceny maksymalne i minimalne, ale chodziło o to, żeby one nie zawyżały, te monopole oczywiście, tych cen, ale też nie zaniżały wartości produktów. Więc to będzie obecne zarówno w krajach demokratycznych, jak Francja, Wielka Brytania, czy też Hiszpania jeszcze wtedy, ale też we Włoszech i później w Niemczech po przejęciu władzy przez dyktatorów. Wracamy do Stanów. Tam w roku 1933, kiedy to bezrobocie było tak wysokie, prezydentem zostaje wybrany nowy człowiek, czyli Franklin Delano Roosevelt. I on wprowadził nowy ład, New Deal. Ten nowy ład nie ma nic wspólnego z polskim ładem, który aktualnie wprowadzają w Polsce rządzący. Tutaj chodziło raczej o to, żeby walczyć z wielkim kryzysem, walczyć też poniekąd z inflacją. U nas się z tym nie walczy. U nas to działa zupełnie inaczej. Ale jeszcze do tego na chwilkę wrócimy za parę minut. Swój jakby program tego nowego ładu oparł on na takim panu, o którym już mówiłem wcześniej, to jest John Keynes, który mówił wcześniej o tym, że Niemcy dostały tak wysokie reparacje wojenne, że będzie wielkie niezadowolenie i będzie to prowadziło do tego, że będą chcieli zweryfikować ten traktat wersalski. To się sprawdziło, o tym już mówiłem wcześniej. I on wprowadził jakby swoją własną teorię gospodarczą, tak zwany Keynesizm, gdzie generalnie zaczynał opierać właściwie całą gospodarkę, którą zauważył, że jest niestabilna, na pomocy gospodarczej państwa. I tu nie chodzi o to, żeby to był komunizm, gdzie państwo będzie interweniować całkowicie, tylko generalnie chodziło o to, żeby zwiększyć nakłady publiczne, czyli państwowe, po to, żeby nastąpiła interwencja państwa w sfery gospodarcze. To będzie wiązało się z tym, że państwo będzie zatrudniać ludzi, o czym za chwilkę będziemy sobie mówili, do prac publicznych, ale firmy pozostają w rękach prywatnych. To jest dosyć charakterystyczne i istotne. Jak to dokładnie wyglądało w tym New Deal? Przede wszystkim był zakaz wywozu złota poza granice państwa. Podejmowano programy robót publicznych, które będą miały największe znaczenie, ponieważ one będą powodować, że ludzie dostaną pracę od państwa, będą ją wykonywać, za co będą dostawać pieniądze. Nic za darmo. I tutaj znowu muszę nawiązać do aktualnego państwa polskiego, czyli znowu do 500+. To są pieniądze darmowe, które doprowadzają do tego, co aktualnie, a mamy dokładnie 15 stycznia, kiedy to nagrywam, Czyli 2022 oczywiście. Chodzi o to, że będziemy mieli coraz to mocniej rozpędzającą się inflację i to nie bierze się z niczego. Są to działania państwowe. Jak coś jest za coś, to wtedy to ma sens. Rynki działają poprawnie. Jak coś jest za darmo, no to już nie działają. I żebym nie był złym prorokiem, zobaczymy, jak będzie za pół roku. Następnie wprowadzono, mówimy o właśnie New Deal, o tym Nowym Ładzie. Wprowadzono zasiłki dla bezrobotnych. Ustanowiono subsydia, czyli dopłaty do rolnictwa. Rolnictwo się rozwijało, ale nie tak szybko, jakby chcieli. Następnie wyznaczono płacę minimalną i wprowadzono ubezpieczenia społeczne. To wszystko spowodowało, że ludzie chcieli podejmować tą pracę i ta praca dawała im szansę na rozwój. Rozwój przynajmniej osobisty. To jest bardzo istotne i o tym tutaj naprawdę należy pamiętać. I na tym kończymy. Dziękuję i do widzenia.